Jest taka postawa dosyć naiwna, która mówi, że ja zawsze sam najlepiej wiem, co jest dobre i nie zaakceptuję tego, że ktoś może wiedzieć to z zasady lepiej ode mnie. Dlaczego nie jest to najlepsze podejście, a może nawet szkodliwe? Ponieważ nawet nasze codzienne doświadczenie podpowiada nam, że na różnych etapach naszego życia my potrzebujemy jakiegoś nauczyciela, potrzebujemy jakiegoś przewodnika, jakiegoś mentora, kogoś, za kim idziemy, kto zna drogę albo ktoś, kto poznał jakiś, jakiś fragment rzeczywistości lepiej niż my poznał. Jeśli ktoś mówi, że jest tak wolny i tak niepodległy, że może robić to, co chce, to niech sobie nawet spojrzy na swoje codzienne wybory, których dokonuje. Prawda jest taka, że mnóstwo rzeczy ma na nas wpływ. Ludzie ubierają się w określony sposób, no tylko dlatego, że ktoś zobaczył, że tak trzeba się ubierać. Słuchają muzyki, bo jakaś grupa ją słucha. Nawet to, co oglądamy w internecie, jest nam podsuwane i wcale nie jesteśmy tacy wolni, jak nam się zuchwale wydaje, gdyż te algorytmy nam podsuwają różne treści, żeby utrzymać naszą uwagę. I nagle odkrywasz, że coś ci jest proponowane, a nawet nie wiedziałeś, że tego potrzebujesz. I można powiedzieć, że jest cena za uczniostwo, ale jest też ogromna cena za brak uczniostwa. Bo życie bywa ciężkie i sami sobie nie poradzimy. Czytałem sobie ten fragment Ewangelii, to przypomniało mi się słowa mistrza Eckharta, jednego z dominikańskich mistyków nadreńskich, który mówił, że jeżeli chcesz usłyszeć głos mistrza Jezusa, musisz wyciszyć wszystkie pozostałe głosy. Dzisiaj Pan Jezus mówi nam o czujności, żeby być czujnym na obecność Boga, czyli jeśli żyjemy w jakiejś duchowej nietrzeźwości, to ona otępia nasze serca i tracimy zdolność do widzenia Boga. Myślę, że wielu z Was wie, na czym polega rozmowa z osobą pijaną. Nie ma żadnej rozmowy. Rozmawiasz z kimś, kto jest jakby za szybą. Wiemy, na czym polega rozmowa w hałasie. Albo obejrzeliśmy jakiś taki pobudzający film, albo naczytaliśmy się dziesiątki wiadomości i informacji w internecie, to czy jest możliwa modlitwa po tym? No bardzo często nie, bo nadmiar dźwięków, obrazów, treści albo nasze nadmierne pobudzenie emocjonalne sprawia, że tracimy kontakt ze sobą i trudno jest nam odkrywać obecność Bożą. Ona oczywiście nadal jest, ale jest zagłuszona.
Wanda Półtawska wspominała, że z obozu w Ravensbrück wyszła kompletnie załamana, bez nadziei i z przetrąconą wiarą w człowieka. Zobaczcie, nie w Boga, ale właśnie w człowieka. Przeważnie jest tak, że ludzie tracą wiarę w Boga, ale w jej wypadku ona straciła wiarę w człowieka. Wiedziała, do czego zdolni są ludzie i to nie tylko oprawcy, ale o czym może rzadziej się mówi, także sami więźniowie. Dlatego straciła szacunek do człowieka i w ogóle nie umiała sobie z tym poradzić. Było jej tym gorzej, że cały czas wierzyła w Boga, a trudno żyć, trudno wierzyć, mając przed oczami kontrast pomiędzy miłosiernym Bogiem, a tym, co, po, co potrafią sobie nawzajem zrobić ludzie. Więc modliła się, chodziła do spowiedzi, ale jakoś nie mogła usłyszeć niczego, co by jej jakoś pomogło. Aż pewnego dnia zaszła do kościoła niedaleko nas, kościoła świętego Floriana w Krakowie. No i tam siedział w konfesjonale młody ksiądz, wikary. No i powiedziała mu jeszcze raz o swoich wątpliwościach, a on wskazał na tabernakulum i powiedział: idź do niego, on ci pomoże. Przychodź do niego, słuchaj, on ci odpowie. To był ksiądz Wojtyła. Pierwszy ksiądz, który nie dawał jej żadnych gotowych formułek czy reguł i nie proponował jej swojej własnej duchowej pomocy, czy psychologicznej, czy duchowej. Po prostu powiedział, żeby ze swoim bólem i pustką poszła do Jezusa. I myślę, że kiedy odsyłamy ludzi do żywego Boga, On sam dokonuje reszty. Nie da się siebie samego zrozumieć w całości. To jest właśnie to zdanie Jezu, ufam Tobie, że skoro ja odniosłem porażkę w poznawaniu siebie, w swoich decyzjach, to wierzę, że Pan Bóg zna mnie dużo lepiej niż ja i poprowadzi mnie znacznie lepszą drogą. I to będzie dużo lepiej do mnie pasować, niż kiedy ja to wybierałem. Więc warto się modlić takimi prostymi słowami: Duchu Święty, wypełniaj mnie swoim światłem i proszę Cię, żebym nie szedł tam, gdzie jest łatwo, ale tam, gdzie mam być. Żebym nie szedł tam, gdzie jest łatwo, ale tam, gdzie mam być. No dobrze, i takie pytanie często pada, a co jeśli się pomylę? A co jeśli popełnię błąd? No co? No nic. No zacznij od nowa, zacznij inaczej. Chodzi o to, żeby mieć w sobie taką gotowość do tego, że ja powstaję na nowo, a nie, że pomyliłem się, to już jest koniec. No kto powiedział, że koniec? No chrześci- całe chrześcijaństwo jest o podnoszeniu się z upadków mocą Chrystusa. Kiedy mamy kontakt ze sobą, dbamy o modlitwę, staramy się żyć w stanie łaski uświęcającej, mamy do, kontakt z dobrą teologią, czyli czymś, co karmi naszą modlitwę, To rozum wtedy oświecony wiarą nam podpowiada. Tu się najpełniej zrealizujesz, ale jeśli tego nie zrobimy albo źle wybierzemy, to, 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 to Pan Bóg nie rozkłada rąk i mówi, o, to, to, to ja już katastrofa, to ja już nie wiem, co mam zrobić, albo to już nigdy nie będzie dobrze. Nie, to Pan Bóg wtedy na tej drodze, którą pójdziemy, zrobi wszystko, żeby dać nam maksimum błogosławieństwa. Jednym z najpiękniejszych tekstów na ten temat jest ten, kiedy Jakub po opuszczeniu domu i oszukaniu własnego brata, jak pamiętamy, brat jego chciał go zabić, kiedy on jest już pierwszą noc poza swoim domem i leży z poduszką pod głową, z kamieniem, który był dla niego poduszką. No i ma tam tą wizję tej drabin, po której aniołowie wstępują i Bóg mówi do niego takie słowa: pójdę z tobą, dokądkolwiek pójdziesz. I to jest zdanie, które Pan Bóg mówi do każdego człowieka. I to ono nie oznacza, że nieważne, co robisz. Jeśli Boże, jeśli zrobisz zło, to zrobisz sobie krzywdę, ale uwaga, Pan Bóg też z tobą będzie i będzie o ciebie walczył, abyś się kompletnie nie pogubił. Ja niedawno y, tak szukałem jakiejś inspiracji na, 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 taką, na tę konferencję, na tę rekolekcję i sobie wysłuchałem rozmowy siostry Gaudi z Irminą Śliwińską. Jest taki świetny odcinek o podejmowaniu decyzji na tym kanale Sióstr Blisko Miłosierdzia, Blisko Rahamim. I, i tam ktoś właśnie, chyba to Irmina zauważyła, że mając tak wiele możliwości do wyboru, to podejmowanie decyzji jest trudniejsze, bo poczucie straty jest większe. Że jeżeli coś wybieramy, to coś musimy odrzucić. Każda decyzja wiąże się z tym, że ja coś ucinam. Z czegoś muszę zrezygnować. I wtedy pojawia się lęk, że jeśli źle wybierzemy, to już w ogóle będzie klęska. Ja przeczytam wam fragment dzienniczka, to jest numer osiemset, w którym Faustyna mówi o właśnie o takiej sytuacji. W niepewności powiedzieć sobie, cokolwiek zrobię, będzie dobrze. Mam intencję zrobienia dobrze. Pan Bóg przyjmuje to, co my uważamy za dobre i to Pan Bóg przyjmuje i uznaje za dobre. Nie martwić się, jeżeli po czasie sprawy okażą, okażą się niedobre. Pan Bóg patrzy na intencję, z jaką za, zaczynamy i według niej będzie nagradzał.
Co zrobić, co wybrać. Nasze wybory najczęściej właśnie na tym polegają, nawet to nie są wybory pomiędzy dobrem a złem, tylko pomiędzy jednym dobrem a drugim dobrem, bo my generalnie wiemy, że coś jest złe i nikt nam nie musi tego mówić, ale częściej jest, jest kłopot pomiędzy jednym dobrem a drugim dobrem i kiedy podejmiesz decyzję, to będzie dobrze i Bóg pójdzie z tobą. Wiara w Bożą Opatrzność to jest chyba jeden z najbardziej zapomnianych dogmatów obecnie w Kościele, ale właśnie wiara w Bożą Opatrzność nam podpowiada, że wszystko może być pomocą w drodze do nieba. Wiara w Bożą Opatrzność wcale nie oznacza, że Pan Bóg wszystko zaplanował z góry, a do nas należy tylko wypełniać te plany, no bo takie przekonanie szybko doprowadziłoby nas do rozpaczy. No bo gdybyśmy tylko zeszli z właściwej drogi, to kto by nam dopomógł? Opatrzność Boża znaczy, że dokądkolwiek zaszliśmy, to tam znajduje się początek drogi do nieba. I choćbyśmy przegapili setki wskazówek i dziesiątki razy skręcali nie tam, gdzie było trzeba, a nawet najniepotrzebniej skomplikowali swoją podróż, to droga nadal nas wzywa, a Chrystus wciąż czeka, żeby okazać nam swoją łaskę. Więc warto myśleć o Bożej Opatrzności jako sposobie, w jaki Bóg włącza do swojego planu wszystkie nasze wolne wybory, a nawet nasze grzechy. Wszystko. Można powiedzieć, że On jest takim mistrzem, który nawet nasze potknięcia potrafi uczynić tańcem. Wystarczy sobie przypomnieć Kalwarię, żeby zobaczyć, że nawet nasz lęk czy nienawiść stają się okazją do odkupienia. Więc nie trzeba się tak bardzo obawiać swojego lęku, swojego strachu, czy nawet popełnionych błędów. I nawet jeżeli nie potrafimy sobie z nimi poradzić, to Bóg nie jest pokonany. Kiedyś ojciec Cencini zapytał dzieci, ile razy w ciągu dnia jesteście wołani, że woła was mama, woła was tata, no i czy to jest przyjemne? No i dzieci mówią, że no tak, a inne mówią, a ja już jestem tym zmęczony, tym ciągłym wołaniem. A ona w końcu ojciec Cencini mówi, a wyobraźcie sobie kilka dni, kiedy nikt was do niczego nie woła i nikt was nie zauważa. Więc kiedy sam myślę o tym wołaniu Boga, to widzę, że Pan Bóg każdego dnia wołał, ale to było wezwanie, które jakoś wewnętrznie pociągało i sprawiało, że ja się czułem też sobą u siebie. W życiu wcale nie chodzi o to, żeby doświadczać jak najwięcej, ale żeby spośród wielu możliwości wybierać to, co napełnia mnie życiem, co zbliża mnie do Boga, który jest źródłem życia. I na sam koniec, yy, jak chcecie, to sobie to zróbcie takie zadanie domowe. Yy, zachęcam, żeby sobie otworzyć czternasty rozdział Ewangelii Jana.
I zrobić taki mały eksperyment. Na komórce też można znaleźć sobie bardzo łatwo. Czternasty rozdział Ewangelii Jana. Bardzo krótki rozdział i zachęcam, żebyście sobie wyliczyli, ile razy Pan Jezus w tym krótkim rozdziale używa słowa Ojciec w różnych odmianach. Ja sobie wyliczyłem. Ojca, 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 Ojca w Ojcu, Ojciec, Ojciec w Ojcu, Ojciec do Ojca, Ojciec. Czy nie sądzicie, że Pan Jezus chce nam coś jednak powiedzieć? Nie jesteś sierotą. Nie przyszedłeś na ten świat przez przypadek. Ty wziąłeś się stąd, że jest ktoś, kto cię kocha i masz Ojca w niebie. Więc nie bójcie się człowieka, nie bójcie się tego, co jutro, ani nawet nie bójcie się tego, co po śmierci. Tylko chwyćmy się tego, który jest naszym Ojcem, który jest naszym tatą, tego, który zawsze i na zawsze będzie miłością.